Jesteście gotowi? Dajcie mi L! L! Dajcie mi P! P! Dajcie mi S! S! L, P, S! L, P, S! Jak zapewne wiecie, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Dzisiaj będę otwierać słodkie zwierzątka LPS-y. Łapki w górę, subskrypcje, subskrybenci bawią się najlepiej. Lecę otwierać. Chodźcie, chodźcie ze mną. Tu, o, zobaczcie, tutaj właśnie teraz będę otwierać.
Ale zabawki leżą na ziemi, Martyna.
Ale już się zbieram, tak? To się w montażu wytnie. Kto mnie ogląda, ten wie, że lubię sobie rzucić zabaweczkami w pierwszym ujęciu. Właśnie tak. Lecimy z tym. LPS-y, czyli słodkie, małe zwierzątka. Zobaczcie, mam po prostu tutaj chyba każdy rodzaj, także będzie bardzo ciekawie. To jest moje pierwsze otwieranie LPS-ów w życiu. Dajcie łapkę w górę na zachętę. Nie wiem, które wybrać, nie wiem, które wybrać. Może jakaś wyliczanka. Emeduelike, fajny ogon, chętnie za niego pociągnę. Co nam tu wyskoczyło?
Ale śmieszny pluszak.
Nie wiedziałam, że w LPS-ach są pluszaki. Myślałam, że to tylko takie, wiecie, figurki. Co tu mamy? Aha, nic więcej. Bardzo urocza maskotka, milutka w dotyku. Ma taki sztywny ogonek, który można wyginać w różne strony. O ja, właśnie ten tak ananas najbardziej mi się marzy, żeby go trafić. Mega chciałabym trafić jakiegoś kosmicznego LPS-a, ale nie wiem, czy to w ogóle możliwe. A z głodnych zwierzaków najbardziej podoba mi się ośmiornica frytka, flaming ananas, kot sushi. Nie no, wiecie co? W sumie wszystkie są mega czadowe i z każdego będę bardzo zadowolona. O, już coś prześwituje. <gasps> Słuchajcie, nie wierzę. Znowu taki fart mi sprzyja, chyba trafiłam tego flaminga. Ja, ale najlepiej! Serio, zawsze o nim marzyłam. Nawet prosiłam Pawła, żeby mi oddał swojego flaminga, ale nigdy tego nie zrobił, a teraz mam swojego własnego. Woo! Ananasowa korona i mały ananasek. O, jaki on jest słodziutki. Jaki mały ananasek. Nie, no ten LPS to jest po prostu najlepszy.
Dziup, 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 dziup.
Co tutaj może znajdować się w tej większej puszce? Tutaj chyba są spragnione zwierzaki. Jak lubicie LPS-y, to zostawcie łapki w górę. Jak będzie ich 10 tysięcy, to nagrywam kolejny odcinek i możecie w komentarzu powiedzieć, które dokładnie LPS-y chcecie, żebym otwierała na kolejnym odcinku.
Co to jest? Jezu, to jest miś puszka. Miś w puszce? Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to dobrze. Trochę, wiecie, teraz dużo się mówi o zanieczyszczeniu na świecie, o puszkach i plastikowych butelkach i o tym, że zwierzątka na przykład się duszą przez jakieś puszki czy plastiki. Ta zabawka daje do myślenia.
Pamiętajcie, drodzy widzowie, żeby dbać o środowisko i o segregację śmieci. Plastiki do plastików, papier do papieru.
No i na pewno nie rzucać nic na ziemię. Co tutaj mamy do niego więcej? O, tutaj jakieś duże akcesorium. Co? Co to jest? Wygląda jak jakaś maska gazowa. Co? Aha, to jego włosy. Ja myślałam, że wiecie, to coś tak... Zobaczcie, jaki alien w ogóle. Wygląda jak jakiś, wiecie, Area 51, te sprawy. A to tylko czupryna naszego misia ze słomką. Słomki też nie polecam używać. Generalnie coraz więcej restauracji odchodzi od plastikowych słomek na rzecz bambusowych i papierowych, bo plastikowe są bardzo B dla środowiska. Pamiętajcie o tym, jak macie możliwość picia bez słomki.
To pijcie bez słomki.
Nie zauważyłam, bo mi się zlało z tłem, że nasz piesek puszka ze słomką ma jeszcze dodatkową puszkę, także bardzo dużo śmieci. Nieładnie. Teraz czas na zawieszkę. Chciałabym trafić tego baranka z...
Domkiem.
Albo to zwierzątko chyba z pianką marshmallow. Co mi się tutaj trafi? Piłka.
Tenisowa?
Ojejku, zobaczcie, jaki mały, słodki,
Piesek.
rozkoszny. Ojejku, jaki filigranowy. Łatwo zgubić, naprawdę. I można go tutaj zamknąć chyba w tej piłce. Ekstra! I co tutaj jest w tej małej folii? O, kostka do niego. Moja zawieszka prezentuje się tak. Ja jestem z niej bardzo dumna. Może jakiś kolejny ogonek do pociągnięcia. Ten nie wychodzi tak łatwo. O, wydostaj się! Kolejny słodki kotek. To jest chyba kotek.
Fajny ogonek.
Tak prezentują się moje pluszaczki.
Kotki małe dwa chciały przejść przez rzeczkę, nie wiedziały jak.
Więc dały subskrypcję.
Subskrypcja ta sprawiła, że przeszły przez rzeczkę. Siada do LPS.
Puszka, puszka, puszka. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, która seria podoba Wam się najbardziej. Którą serię chcecie, żebym otwierała w kolejnym odcinku. O proszę, czy to jest truskawkowy żółwik? Jejku, czy może być coś bardziej uroczego? A trochę mi te LPS-y, przez to, że mają takie główki trochę chyboczące się, przypominają takie pieski w autach, co czasem jeżdżą. Nie wiem, czy kojarzycie.
Siedź spokojnie, żółwiku.
Albo sobie leż, o. Muszę wyjąć twoją czapeczkę, truskaweczkę.
Bulbasaur.
Ja do końca nie rozumiem, o co chodzi z tymi LPS-ami. Czy one udają, że są tymi owocami? Czy to są ich jakieś przebranka? Co to za bal przebierańców? Czy może mi ktoś tu to wytłumaczyć? O, i dwie truskaweczki. Fajne.
Fajne, fajne, fajne.
Filigranowe, można użyć do zabawy jakimiś innymi zabawkami, czy jakimiś lalkami Barbie na przykład.
Ekstra.
Słuchajcie, mam dla was trudne zadanie. Jestem żółwiem? Czy może truskawką?
Żółwiem?
Czy może truskawką? Stawka jest wysoka. Kto dobrze odpowie, dostanie serduszko. O, skąd się tu truskaweczki?
Wzięły te ki?
Simbą, Simbą,
Samba da Simba, Simba.
Da,
Kto z was kojarzy tą piosenkę?
Czy nie kojarzycie? To był hit mojego dzieciństwa. O, już widzę, prześwituje tutaj jakaś kuweta. Akurat jak patrzyłam na to, co chciałabym, to pomyślałam, że kuwety bym nie chciała, no bo kto chciałby nosić ze sobą śmierdzącą kuwetę? Iu, chyba że to jakieś niby posłanko, ale mój kot ma identycznie wyglądającą kuwetę. Mam nadzieję, że chociaż tutaj w środku jest posprzątane. Tu mam kluczyk. A te zwierzątka to łatwo zgubić już przed chwilą. Ojejku, ten kot nie jest zadowolony. I co on ma na czole? Czy on jest ubrudzony
Sami wiecie czego?
i dlatego jest taki niezadowolony? Czy jest taki niezadowolony, bo w środku właśnie śmierdzi, sami wiecie czym? I nie chce tam wejść, bo już jest cały ubazgrany.
Sami wiecie czym?
Fuj, właź tam i mi tu nie smrodź. Zamknę go tutaj na klucz, żeby na pewno mi nie nabrudził.
Sami wiecie czym.
Zawieszę go chyba na balkonie. Iu, dobra, odkładam go. Ostatnia puszka! Oby był jakiś sztos.
A!
To nie popetoy, ale i tak wyszło mi, wyszło mi. O, jakie ogromne! Nie chciało wyjść z puszki. Co tutaj będzie za spragniony zwierzak?
Prześwituję.
Ale nie mogę zidentyfikować. Czy to jakaś sarenka?
To chyba jest jakaś sarenka albo jelonek. A nie kru.
Kru, Kru.
To jest mała krówka, ma wymiona. I w czym ona jest? A no oczywiście w dzbanku na mleko. A tu mamy do niej czapeczkę. Nasza krówka postanowiła otworzyć rodzinny biznes i wykorzystać swoją pasję do mleka i otworzyć sklep z szejkami.
My milkshake drink. Zapraszam do mojej milkshake'owni. Uuu. Na hasło Martyna Zabawa macie 10% zniżki.
Kto pierwszy, ten lepszy. Dobra, moi drodzy, ja muszę tutaj posprzątać, a wy oglądajcie ten film albo ten film, a jak już widzieliście, to czekajcie na kolejny w czwartek o 9:00. Do zobaczenia!